Siema wariaty, tu Tenziak. Jak widzicie, w kwalifikacjach do nadchodzącego FUT Champions nabiłem dziesięć zero. Poprzedni bilansik to był szesnaście cztery, gdzie filmik zaraz będzie montowany i też wleci sobie na YouTube. Eee, chcę was zaprosić na swoje transmisje, bo y, transmituję głównie na Twitchu. E, YouTube, TikTok, Instagram są takie poboczne rzeczy. E, I jeżeli lubicie Fifkę, czy to C S K, czy chcecie się ze mną bliżej zapoznać, no to link będzie w komentarzu. Yy, Ja was tylko zachęcam do zasubskrybowania kanału, dania łapeczki, wiecie, to jakoś mnie podbuduje. Nie przedłużając, yy, mamy nagrody za yy, dziesięć zero, plus do tego yy, mam trzydziesty dziewiąty poziom i też tam jakieś paczuszki odebraliśmy. Więc yy, otwórzmy sobie je teraz. Mamy tu dwóch rzadkich piłkarzy siedem osiem plus. Jest to Brazylia, jest to P S, czy to Rodrigo? Dzień dobry! On jest na duplikacie i tu mamy problem, bo ja mam go już niewymiennego. Nie, niestety pójdzie sobie na Quixel. Ja go sobie odbiorę, bo robię Potmsona w dalszym ciągu. A co by tu otworzyć jeszcze? dwa razy osiem pięć, tu coś, tu coś. Dobra, osiem trzy plus, gwarant, zobaczmy. Leci, mamy... O Jezu, Carrasco. <laughs> No nie jest to traf, który... Madison Carrasco, dobra, dwie osiem czwórki jakby spoko, ale szału nie ma, dupy nie urywa. Eee, nie za taki dobry bilansik, że tak powiem. Eee, no, otworzymy to. Dwóch rzadkich, osiem pięć plus, niech leci. Mamy Francję, mamy napastnika, proszę! Paris Saint-Germain, proszę! Proszę! <laughs> Nie, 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 nie. No i widzicie, no i tak mnie gra troluje. No nie, no nie, no nie. Gdzie jest mój Kili Kili Mbappé? Kurde, no. No dobra. <laughs> Już straciłem jakiekolwiek nadzieję. Ała, aż mnie serce zabolało, nie? Naprawdę. Dobra, zobaczmy. <laughs> Włochy, S P, czy to będzie to... Nie, to nie może być Tonali, to może być tylko Barella? Tak, Barella. Barellę zachowujemy, Bennacera też chyba, że coś warty. Nie, okej. Wszystko zachowujemy, bo tak jak <laughs> mówiłem, no nie, no mi się już nie chce. Dlaczego? <laughs> Zachowujemy sobie wszystkie foderki, bo zaraz potem Sonic będzie kończony. Tam zostało mi e, dwa składziki. E, o, jest Bernardo Silva e, osiem osiem i chyba jeden osiem siedem. A to jest dalej pojedynczy walkout. Niestety nie daje to nam nic. Musa Diaby. Dzień dobry, dzień dobry, okej, okej, jakby humor mi wrócił, bo to jest dalej trzydzieści ka do przodu. Y, On od razu jest na listę transferową. Tu nic nam się nie przyda. Quick select. Bernardo y, do nas do składziku leci.
A, pod przepał. No i ostatnia paczuszka. Zobaczymy, może odda. Zobaczmy, zobaczmy. L O, czy to jest yy, João Cancelo? Podwójny walkout. Proszę, wyjdź ktoś. Mm, taki Le Magnifique. Tylko nie baba. Luka. Luka Modric. Dobrze, to jest dobry foder. Nie, przyda się. W poprzednim odcinku, który jeszcze nie wyszedł, Bagatela, też go trafiłem. Eee, czy on jest coś warty? dwadzieścia siedem koła. No dobra, te ceny spadły. Dwa duplikaciki. Mam jeszcze trzy tysiące monet. Dobrze, dobrze. To sobie sprzedamy, tych też. Mm, no dobra, ja się zabieram za montowanie filmów, robienie potma. Nie, jeżeli wam się spodobało, no to tak jak mówię, łapeczka, subik, nie, zaobserwuj mój kanał, dzwoneczek kliknij. Nie, a ja was zapraszam w niedzielę na y, streamka. Będziemy one-shotować yy, FUT Champions. No i co? Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ja się z wami żegnam. Narka.